Witam Państwa na kolejnej konferencji prasowej. Dziś będziemy mówić o sprawie fundamentalnej dla państwa, czyli o wymiarze sprawiedliwości, a konkretnie o pomysłach na jego naprawę, na jego uzdrowienie.
Proszę Państwa, powiedzmy jasno, sprawiedliwość jest ostoją mocy i trwałości Rzeczpospolitej, co jeszcze figuruje na frontonie gmachu w Alei Solidarności. Natomiast tu stoimy przed siedzibą Sądu Najwyższego i wiadomo, że ryba psuje się od głowy. To ten sąd parę lat temu wydał wyrok, że pan Marian Jurczyk, który podpisał oświadczenie, że będzie agentem SB, który brał pieniądze za to i są pokwitowania, którego raporty są załączone do spraw, wydał wyrok, że pan Jurczyk oczywiście nie był agentem SB. Otóż jeżeli mamy takich sędziów, to oczywiście wymiar sprawiedliwości działać nie może, cokolwiek by nie robić. Zakładając jednak, że ogromna większość sędziów to ludzie uczciwi, trzeba stworzyć im jakieś warunki do pracy. I podstawowa sprawa, żeby uniknąć podejrzeń o korupcję, to jest taka, że trzeba wrócić do tego, co było w Polsce przed rozbiorami. Sędziowie nie sądzą w swoich miastach. Sędziowie przyjeżdżają na roczki sądowe. I nikt nie będzie podejrzewał wtedy, że sędzia, który przyjechał powiedzmy ze Szczecina do Gdańska i wylosował sprawę, sprawy muszą być losowane, a nie przydzielane sędziom, nikt wtedy nie będzie podejrzewał, że sędzia będzie biegał po korytarzu i mówił, ja tu za pół godziny sądzę Kowalskiego, niech mi da łapówkę. Prawda? Także takie elementarne zupełnie rzeczy, ja nie mogę tutaj na konferencji prasowej mówić o szczegółach. Chcę tylko przypomnieć, że posłowie nie zajmują się naprawą wymiaru sprawiedliwości z jednego powodu podstawowego. Bo jeżeli zajmą się ustawą hazardową, to od tych, od tamtych dostaną jakieś pieniądze w ramach lobbingu. Natomiast jeżeli naprawią wymiar sprawiedliwości, to z tego nie dostaną ani grosza. Od nikogo. I dlatego posłowie zajmują się ustawą hazardową, a nie zajmują się ustawą o naprawie wymiaru sprawiedliwości. To tyle tytułem wstępu. Dziękuję bardzo. Jak ktoś ma jakieś pytania, to bardzo proszę.
Marcin Gancarz, Panorama. Czyli chce pan zmieniać to sądownictwo, wychodząc z jakąś inicjatywą ustawodawczą?
Tak, oczywiście. Oczywiście, że tak. <coughs> I myślę, że to przejdzie. Taka ustawa była gotowa w 1993 roku. Sejm wtedy został rozwiązany i przez 17 lat nikt nawet jej nie tknął. Po prostu nikomu na tym nie zależy. Niektórym zależy na tym, żeby było tak jak jest, a inni po prostu mają to w nosie.
No to jakie byłyby szczegóły tej ustawy, którą by pan złożył?
No, przepraszam, nie jestem w stanie mówić do telewizji o szczegółach ustawy. W każdym razie jedno jest istotne, że te rzeczy, które wymieniłem, czyli sprawy są losowane, czyli sędzia nie jest przydzielany do sprawy, tylko sprawa jest losowana. Losowana jest tuż przed rozprawą i sędzia nie jest z danego miasta. To jest podstawowy element, żeby usunąć podejrzenia o korupcję, które są chyba groźniejsze niż sama korupcja.
Też może nominować na przykład prezesa Sądu Najwyższego. Czy ma pan pomysł, kto byłby ewentualnie taką osobą, gdyby pan wygrał wybory?
Tak, oczywiście, że mam i oczywiście nie powiem, bo nie chcę człowiekowi zaszkodzić. Dziękuję.
Czyli w tej chwili ta ustawa w takim zasadniczym kształcie jest, można powiedzieć, gotowa, tak? Skoro mówi pan, wracając do tej sprzed lat.
Ona była gotowa, teraz oczywiście musi być technicznie zmieniona, bo tam zaszły pewne zmiany od tego czasu. Na przykład prokuratura została <laughs> oddzielona od sądownictwa. Ale szczerze mówiąc nie widzę szczególnej poprawy. Prokuratura jak działała, że tak powiem, niedbale, tak działa niedbale. I podejrzewam, nie mam jeszcze tutaj silnych jakichś takich drastycznych przykładów, że dalej będzie działała politycznie. Niestety, dopóki nie wrócimy do zasady, że prokuratura jest w dużej mierze sprywatyzowana, że jak najmniej spraw jest ściganych z oskarżenia publicznego, a jak najwięcej z prywatnego, no to dalej będzie ta sama choroba, że tylko ja mam nadzieję, że pan Andrzej Seremet, no, który ma posadę niezależną w tej chwili od obecnej władzy, nikt go nie może z tej posady usunąć, no, zdobędzie się na tyle obiektywizmu, żeby posadzać do kryminału tę klasę polityczną, która na to zasługuje.
Ja mam jeszcze do pana takie pytanie, bo też mówi się o tym, że usługi prawnicze są bardzo drogie, to też w jakiś sposób przekłada się na jakość wymiaru sprawiedliwości, dostępność tych usług dla obywateli.
Oczywistą jest rzeczą, że trzeba zlikwidować absurdalne zupełnie i też przez Sąd Najwyższy utrzymane na podstawie, pardon, przez Trybunał Konstytucyjny, przepraszam, przez Trybunał Konstytucyjny, absurdalnie uzasadnione przywileje dla klasy adwokackiej, która powoduje, że adwokaci biegają ze sprawy na sprawę, bo ich jest za mało. Trzeba po prostu dopuścić każdego do tych zawodów i jeżeli Kowalski chce sobie wziąć niefachowca jako obrońcę, to sobie nie bierze, to jest jego sprawa, prawda? Najwyżej Kowalski przegra sprawę. Trzeba po prostu zlikwidować przymus brania adwokatów, prawda, ludzi sprawdzonych przez reżim. A oczywiście niech te korporacje istnieją. Jestem przekonany, że ludzie będą na ogół woleli brać człowieka z mecenasa, prawda, z korporacji adwokackiej, który jest sprawdzony, niż człowieka z ulicy. Ale wtedy człowieka biednego też będzie stać na obrońcę. Nie wiadomo, czy nie bardzo dobrego, bo mu bardzo zależy.